Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Redakcja Opiekuna. Moi drodzy, nowy numer naszego dwutygodnika z takim tytułem Non omnis moriar, nie wszystek umrę, a to znaczy, że jednym z głównych tematów tego numeru jest oczywiście uroczystość Wszystkich Świętych, a także Dzień Zmarłych i w ogóle cała ta atmosfera miesiąca listopada, w którą już wkrótce wejdziemy właśnie poprzez uroczystość Wszystkich Świętych. Wiemy, moi drodzy, że są różne ograniczenia, nie będzie można celebrować mszy świętych na cmentarzach, ale na pewno będziemy nawiedzać naszych groby naszych bliskich, będziemy o nich myśleć i w związku z tym chciałbym polecić na początek może mój artykuł, który jest też takim pewnym świadectwem o tym, jak przeżywałem śmierć mojej własnej mamy. Artykuł nosi tytuł Zmarli, Święci i Himalaje. No i właśnie jest takim stanięciem w rozkroku pomiędzy teraźniejszością a przyszłością, pomiędzy tym, co jest teraz i tym, co będzie. Zachęcam do lektury, to w kontekście święta Wszystkich Świętych, a potem następującego po nich Dnia Wszystkich Zmarłych. Zachęcamy również w tym numerze do wybrania się do kina, o ile COVID <laughs> pozwoli oczywiście. Jest nowy film Michała Kondrata pod tytułem Wołanie z Czyśćca, a więc tematyka jak najbardziej na czasie. Kilka informacji na te, temat tego filmu, jego recenzja przez naszą redaktorkę panią Renatę, która ten film już widziała. I teraz, moi drodzy, kolejny artykuł, który chciałbym polecić, myślę, że bardzo na czasie. Świętymi patronami od potomstwa są małżonkowie Elżbieta i Zachariasz. Z tym potomstwem teraz Państwo wiecie, co się dzieje nawet na ulicach naszych miast, ponieważ Trybunał stwierdził, że nie jest zgodne z prawem zabijanie dzieci, które mają ciężką wadę, więc podniósł się straszny harmider. Ja rozumiem też pewne emocje, ale jednak myślę, że może lepiej byłoby się pomodlić do tych właśnie świętych patronów od potomstwa. Tutaj więcej informacji na ich temat. I <laughs> kolejny święty, którego omawiamy, święty ostatniej nadziei. Chodzi tutaj o świętego Judę Tadeusza, który jest uważany za patrona spraw beznadziejnych. No, sytuację mamy jaką mamy, więc może szczególnie w tym czasie święty Juda Tadeusz jest nam potrzebny, bo sprawa, sytuacja jest może nie beznadziejna, ale z tych bardzo trudnych potrzebujemy naprawdę wsparcia z góry, potrzebujemy Pana Jezusa, Jego pomocy i prosimy o to przez świętych, których Kościół nam przypomina. I moi drodzy, całkiem już na koniec chciałbym powiedzieć, że w moim artykule, w edytorialu, we wstępniaku poruszyłem kwestię naszego seminarium, które zostało rozwiązane, decyzja, którą przyjmujemy, bo to w końcu kongregacja wydała taki werdykt, ale z którą jest nam ciężko się pogodzić, ponieważ uważamy, że seminarium było dobrym miejscem Rozwinęły się w nim wspaniałe powołania kapłańskie. Nie mieliśmy żadnych sygnałów, żeby tam działo się coś strasznego do tego stopnia, aby to seminarium całkowicie zamknąć. I w tym artykule wstępnym próbuję troszeczkę polemizować z komentarzami absolutnie przesadzonymi na temat naszego seminarium. Zachęcam do lektury, kochani, nowy numer Opiekuna już od tygodnia w waszych parafiach. Szczęść Boże.